Jeśli
19 lutego o 20:35 w Polsacie.
Wiesz, mamuś, widziałem fajne spodnie. Mówię ci, super!
Jak super, to musisz je koniecznie kupić.
Słuchaj, mamuń, wiesz, ten mój Discman to też już, no po prostu kupa złomu.
Definitywnie przyda ci się nowy.
To ja polecę kupić i wyniosę śmieci.
Pamiętaj, żeby przynieść resztę.
Z Polsatem cyfrowym szybko przyzwyczajasz się, że dostajesz więcej, płacąc mniej. Ponad 500 najlepszych kanałów telewizyjnych i radiowych. Abonament tylko 29,90 miesięcznie. Nie czekaj, zadzwoń i zamów lub odwiedź dystrybutora. Polsat cyfrowy. Najwięcej kanałów za najniższą cenę.
5%.
Muszę to przemyśleć. 10.
Muszę to przemyśleć.
Masz na to czas. Po trzeciej minucie rozmowy interesy robisz za darmo. W najnowszej promocji Era Biznes.
Zależy mi na tym, żeby moje zęby były białe i czyste przez cały dzień. Dlatego żuję gumę Orbit White, która delikatnie usuwa przebarwienia, jakie powstają na zębach w ciągu dnia. Moje zęby pozostają czyste i białe i wiem, że mogę zawsze polegać na moim uśmiechu. Orbit White utrzymuje naturalną biel zębów i pomaga chronić je przed próchnicą.
Zott, producent mlecznych rozkoszy, prezentuje
Jogobella, Jogobella.
Teraz nowy słoneczny smak papaja limetka.
Weź sobie tą owocową rozkosz.
Jogobella firmy Zott. Jogurt z ekstra dużymi kawałkami owoców. Ekstra.
Mhm, dziękuję. Do zobaczenia. Załatwione. Zaczynamy.
Biuro podróży, słucham.
No to posłuchaj.
Nowość w Idei Meritum. Teraz w pakiecie dla małych firm tańsze połączenia między telefonem komórkowym a stacjonarnym oraz usługa naliczanie sekundowe.
To bardzo dobra oferta.
Masz Regon? Ta oferta jest dla ciebie.
A telefony po atrakcyjnych cenach. Idea Meritum stworzona dla ludzi biznesu.
Zostaw to. Mamy dla ciebie coś, co pozwoli ci szyć nawet wtedy, gdy myślisz, że nie umiesz szyć. Oto GPS! Kompaktowa maszyna do szycia, która pozwoli ci szyć tak, jakbyś od zawsze była zawodową krawcową. Duże maszyny zagracają mieszkanie. GPS zmieści się w szufladzie. GPS wyposażona jest we wszystkie elementy dużej maszyny do szycia. Dzięki niej naprawisz rozdartą odzież, stworzysz kreację na bal w przedszkolu, błyskawicznie wszyjesz nowy zamek, równie łatwo zszyjesz jedwab, sztruks, frotę, jeans i delikatne koronki lub kolorowe aplikacje. A na dodatek możesz zabrać ją na wakacje.
Po co męczyć się z igłą i nitką? Bądź praktyczna. Używaj GPS. GPS. Maszyna do szycia za 129 zł? Tak, za 129 zł. Tylko GPS, tylko w TV Markecie. A w prezencie szpulki do nici i zasilacz gratis. Zamów, zadzwoń 061 85 80 200.